Siemanko drodzy widzowie, spacerując sobie spokojnie po Wrońcach, tak jak ja, możemy czasem usłyszeć bardzo ciekawe dialogi. I z jednym z nich związana jest dzisiejsza ciekawostka.
Tam ta ra ta ta ra ta ta ra.
Pokrakę, pewnie z głodu swoje smarki zjada.
Poczekaj chwilę.
Tych dwóch strażników możemy usłyszeć także z dołu, ale tutaj lepiej ich słychać.
Chłopcy mówili, że jest w jednej wsi dziewka, co ją za trochę żarcia można poobracać. I to nie jakiś stary babsztyl, co zębów nie ma. Młódka gibka z kosą po samą zgrabną dupcie.
Tie.
I najciekawsze, że możemy znaleźć kobietę, o której mówią. Udajemy się do wsi Konary. I słuchamy.
Słyszałam, że można od baronowych trochę żarcia dostać.
Dostać? Jak to?
No wiesz, trzeba tylko.
Na Melitele. A dużo tego dają?
Jeśli podobał Ci się mój film, zostaw łapkę w górę i suba.